Dzień dobry, z tej strony Lisiasta dwadzieścia pięć hashtag siedem. W związku z tym, że jest pandemia koronawirusa, chciałam nagrać o tym film. Nie chodzi mi, żeby się wybić czy być popularna. Chciałabym was, drodzy widzowie, ostrzec i wlać oleju do głowy. Pomimo, że media już powinny zastąpić, ale są pewne wady. Wywołują panikę i nie robią nic porządnego. Często kręcą i sami już nie wiemy, co jest prawdą, a co nie. Po pierwsze, nie róbmy paniki, co nie oznacza, że można to lekceważyć. Po drugie, dbajmy o higienę i czystość wokół siebie. Oraz często myjmy ręce, unikajmy skupisk ludzkich i miejsc, w których najwięcej jest ludzi i się spotykają. Nie ma może dowodów, czy zwierzęta domowe chorują na tę chorobę. Na pewno zarażą się przez drogi oddechowe. Ale nas nie zarażą. Co nie oznacza, że po spotkaniach z nimi nie można myć rąk. Mogą mieć na ciele wirusy i bakterie oraz koronawirusa. Dlatego biegnijcie do zlewu i myjcie ręce. Jak macie okres kwarantanny, to się do tego dostosujcie. Nie wyjeżdżajcie za granicę, odwołujcie wszelkie imprezy, wycieczki i inne wydarzenia, imprezy losowe, czy tam masowe. Nie tylko dbajcie o higienę, ale tak, także o zdrowy styl życia. Zadbajcie sen i jedzenie. Na pewno zgodzą się temu uczniowie. Każdy wie, że od czwartku szkoły są zamykane.
Ja też miałam się znaleźć w szkole, lecz jestem w domu i sobie wypoczywam. No dobra, powracając do tematu, pamiętajcie, że to nie jest czas wolny, to czas kwarantanny. Zróbcie tak, żeby nie było błędu, co Włosi. Dostosujcie się do tych zaleceń i trzymajcie się. Z tej strony to już wszystko. Do widzenia.